Szczerze, to auto jest warte więcej. Teraz mi powiecie, ty chory człowieku, milion dziewięćset siedemnaście tysięcy pięćset euro to nie mało. Ale Agera X to coś więcej niż tylko kolejny hipersamochód. Jeden ze zaledwie siedmiu egzemplarzy pierwszej serii Agery, a do tego jeden z najbardziej unikalnych Koenigseggów, jakie powstały. Nowa karbonowa karoseria, czerwone akcenty i dwupoziomowe tylne skrzydło rodem z Formuły jeden sprawiają, że wygląda jak pocisk balistyczny na kołach. Pod maską pięciolitrowe podwójnie doładowane V osiem, który generuje około dziewięćset pięćdziesiąt koni. Napęd tylko na tył, skrzynia, siedmiobiegowy dwusprzęgłowy automat. Ciekawe, samochód spędził życie w rękach niemieckiego kolekcjonera i brał udział w elitarnych Ghost Squadron Tours, czyli spotkania dla właścicieli Koenigseggów, gdzie, gdzie nie obowiązują żadne limity. Ostatni serwis, teraz zaboli, szesnaście tysięcy euro, bo Agera nie jest autem, które się garażuje. Ja to szanuję. Dlatego uważam, że ten samochód był wart więcej. Nie jest to tylko jedna z pierwszych Ager, ale jedna z najbardziej rozpoznawalnych i ekstremalnych. Za tą cenę to była okazja według mnie.